Witam na kanale PigeonPoland. Tutaj dzisiaj troszeczkę inny materiał, za co chciałbym przeprosić od razu z góry. Nie nagrał mi się dźwięk podczas nagrywania materiału, więc musiałem go dograć sobie osobno. Także zaczynamy. Dzisiaj robię miks na odrobaczanie, który wspomoże to odrobaczanie. Największym wrogiem pasożytów są kiszonki i fermentowane produkty mleczne, czyli sok z kiszonej kapusty, kiszona kapusta, ogórki kiszone czy kefir. I kurację na odrobaczanie powinno przeprowadzać się raz, dwa razy w miesiącu, w pełni i nowiu księżyca, przez 7 dni w tygodniu z dwutygodniową przerwą. Jako że tutaj w grudniu, 1 grudnia przypada nam nów księżyca, 15 grudnia pełnia
i 30 grudnia wypada
drugi nów księżyca, czyli analogicznie 25 listopada zaczynamy podawać miks na odrobaczanie, 1 grudnia przeprowadzamy kurację odrobaczającą, 10 grudnia podajemy miks i 15 zaczynamy kurację, bądź 25 grudnia podajemy miks, a 30 grudnia rozpoczynamy kurację zgodnie z zaleceniami produktu, który będziemy używać na odrobaczanie. I czemu kurację przeprowadzamy w każdej pełni i w nowiu księżyca? Wtedy pasożyty kierują się do jelit, żeby się namnożyć. Pasożyty nie lubią tak zwanej goryczy, czyli ziół gorzkich. Rzepik, piołun, goździk, oman, wrotycz, liść orzecha włoskiego, kamala mógłby się tutaj znaleźć. Ja jednak postawiłem na produkty kiszone. Dodaję kapustę kiszoną oraz sok z kiszonej kapusty, który właśnie wspomoże odrobaczanie, również złagodzi stany zapalne w organizmie, usprawni proces trawienia, wesprze florę bakteryjną jelit, wspomoże przemianę materii, wzmocni układ odpornościowy, ma właściwości antyoksydacyjne, wykazuje potencjalne działanie przeciwnowotworowe oraz posiada witaminy B1, B2, B3, B6, witaminę K, E oraz C i znajduje się w niej witamina U, która wykazuje działanie antyzapalne i przyspiesza gojenie się ran oraz normalizuje soki żołądkowe. Następny jest ogórek kiszony oraz sok z ogórków kiszonych. Wspomoże walkę z pasożytami. Woda z ogórków kiszonych poprawia Kondycję skóry oraz piór. Również może korzystnie wpływać na jakiś kaszel, na przykład charczenie, rzężenie. Wykazuje także działanie uspokajające, przeciwzapalne oraz przeciwbólowe. Bogatym źródłem jest witaminy z grupy B, witaminy A, witaminy C, E oraz K, a także wapnia, potasu, żelaza, cynku, magnezu oraz fosforu. Tutaj również chciałbym zachęcić do wspierania kanału PigeonPoland oraz jeśli podobają się Wam filmy, do wysyłania super podziękowań oraz do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania. Każda interakcja tutaj jest dla mnie naprawdę budująca i mnie cieszy każdy właśnie komentarz, każdy like, każda subskrypcja, która daje mi taki motor napędowy, no po prostu motor do działania, tak? Następne do kielicha trafiają 3 łyżki pestek z dyni. Nasiona są skuteczne w walce z pasożytami układu pokarmowego, takimi jak owsiki, tasiemiec czy glista ludzka. Związki zawarte w pestkach porażają układ nerwowy pasożytów, przez co osłabione lub martwe pasożyty są wydalane z organizmu. No i dodatkowo pestki z dyni korzystnie wpłyną na kondycję kości oraz działają przeciwzapalnie i wspierają układ odpornościowy. Kolejnym sprzymierzeńcem w walce z pasożytami jest czosnek. 5 ząbków trafia tutaj do kielicha i czosnek działa <clears throat> drażniąco, a w większych dawkach nawet paraliżująco na glisty, owsiki oraz tasiemce. I dodatkowo ten czosnek wesprze pracę serca oraz ma działanie przeciwzapalne. Dodajemy sobie również jedną mniejszą cebulę. Cebula również ma właściwości przeciwpasożytnicze i wykazuje ona właśnie te właściwości poprzez alicynę, podobnie jak w czosnku, a do tego zawiera właśnie spore ilości siarki, które wzmocnią jej działanie. Cebula sprawdzi się na takie pasożyty jak owsiki, glista ludzka oraz tasiemce. No i dodatkowo cebula pomoże w profilaktyce oraz łagodzeniu objawów przeziębienia, jakiejś grypy, no, ptasiej grypy.
Zawiera znaczne ilości witaminy C, witaminy B, E oraz K i minerały takie jak potas, magnez, cynk czy fosfor. Następny tutaj ląduje tymianek, 2 łyżki stołowe. I tymianek również ma działanie przeciwpasożytnicze wobec wielu rodzajów pasożytów, w tym Giardia lamblia, ogoniastek jelitowy. Jest to najczęstszy pasożyt występujący, atakujący jelita u ssaków, czyli u nas ludzi również. No i można się zarazić nim poprzez ludzki kał bądź kał zwierząt. Więc jeśli ktoś nie umył rąk, a poszedł do gołębi, myślę, że gołębie też mogą się zainfekować. I dodatkowo tymianek zawiera tymol oraz karwakrol, dwa składniki aktywne w tymianku, które są skuteczne w zabijaniu owsików, tasiemców oraz innych pasożytów. No i dodatkowo tymianek ma silne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwzapalne. No i jest bogaty w witaminy z grupy B, ale również witaminę A, C, E czy K. I kolejna w naszym miksie jest kurkuma, jeden cały korzeń. Kurkuma również wykazuje działanie przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze, które mogą pomóc w zwalczaniu niektórych pasożytów. Kurkuma może hamować ich wzrost, co może być skuteczne w przypadku niektórych protozonów, czyli pierwotniaków i helmintów, przywry, tasiemce, obleńce, kolcogłowy. No i dodatkowo kurkuma wykazuje działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne, działa również ochronnie na układ sercowo-naczyniowy. No i jak już tutaj wspomniałem, działa przeciwbakteryjnie. Następny składnik, który wlatuje do naszego miksu, jest czarnuszka, pół kieliszka czarnuszki. Właściwości przeczyszczające oleju z czarnuszki są kluczowe do usuwania pasożytów z organizmu. Powodują, że dużo szybciej i bardziej efektywnie są usuwane te pasożyty. Pobudzona perystaltyka jelit pomaga szybciej pozbyć się niechcianych gości, a wysoka zawartość olejków eterycznych powoduje niekorzystne warunki dla pasożytów. No i dodatkowo ta czarnuszka wspiera pracę systemu immunologicznego, ma właściwości przeciwzapalne oraz przeciwgrzybiczne.
Następnie tutaj trafia również chrzan, czubata łyżeczka. Zawarte w chrzanie glikozydy siarkocyjanowe wykazują działanie odkażające, niszczące bakterie, wirusy oraz grzyby, więc tutaj profilaktycznie można też dodać ten chrzan, bo na pewno nie zaszkodzi. Następne w naszym miksie ląduje kimchi, które robiłem do celów prywatnych, ale ono również nam wesprze odrobaczenie. Jest po prostu z kiszonej kapusty pekińskiej oraz jest w tym kimchi pasta chili, która będzie wpływała na to środowisko w jelitach, że będzie ono niezbyt gościnne do bytowania bakterii i pasożytów i następująca po spożyciu tej pasty ostra reakcja pokarmowa wyeliminuje te pasożyty. No i kimchi ma działanie probiotyczne, regulujące florę jelitową, przeciwzapalne, stymulujące układ odpornościowy, a kapusta pekińska, która jest podstawowym składnikiem tego kimchi, posiada takie składniki jak witaminę A, witaminę C, witaminę B1, B2, B6 oraz duże ilości witaminy KK, żelaza czy wapni. I dodajemy również pół korzenia imbiru, który również ma właściwości przeciwpasożytnicze. Kolejnym składnikiem są marchewki, 3 sztuki, wcześniej zblendowane. Marchewka, a właściwie olejek zawarty w niej, karotol, jest stosowana pomocniczo do usuwania robaków z organizmu. Działa drażniąco na mięśnie owsików i glisty ludzkiej, paraliżując je, dzięki temu łatwiej będzie pozbyć się ich z organizmu. Na tym etapie filmu przypomnę o zasubskrybowaniu kanału, o zostawieniu łapki w górę oraz o jakiś komentarz. Może każda tutaj, jak już mówiłem, interakcja z Wami mnie bardzo cieszy. Następnie co dajemy, to jest wasabi pół łyżeczki. Wasabi zawiera również izotiocyjanian alilu, naturalny środek owadobójczy, który może zwalczać pasożyty. I wasabi również posiada właściwości bakteriobójcze, wirusobójcze oraz grzybobójcze. W dodatku wspomaga oczyszczanie górnych dróg oddechowych. I ostatnie na liście są 4 małe, a jakże wielkie goździki.
Ze względu na zawartość eugenolu, substancji o działaniu antybakteryjnym i przeciwzapalnym, mogą działać właśnie skutecznie w zwalczaniu pasożytów jelitowych. I to by było ze składników tyle. Miks już jest zblendowany, więc powiem tutaj o dawkowaniu. Jeśli ktoś chce sobie rozbić na 4 dni o stałych porach ten miks, czyli wybieramy albo poranne, albo wieczorne karmienie. Dajemy sobie, jeśli na 4 dawki, no to 250 ml, bo tutaj mamy około 1 litra. 250, czyli szklankę na 3 do 4 kg karmy. Jeśli ktoś chce dać na 5 karmień, bo na przykład zaczyna właśnie tą dawkowanie miksu, to daje 200 ml i tak jak już wspominałem na początku, przez 5 dni do tego nowiu bądź do pełni zacząć kurację miksem, bo niektórzy hodowcy mówią, o, gołąbek jest ładny, okrągły, robi dobrą, ładną kupę, a tutaj się później okaże, że przy odrobaczaniu, przy takim zwykłym, no nie zawsze coś wyjdzie. Tutaj miks ma spowodować osłabienie tych pasożytów, żeby na pewno sukcesywnie to przeprowadzić, to odrobaczanie. No i co? I mówię, dać sobie miks przez pierwsze 5 dni do odrobaczania, po czym zrobić dawkę uderzeniową jakimś preparatem zgodnie z zaleceniami, jak będzie na opakowaniu, i po tygodniu zrobić sobie znów kurację taką miksem, żeby jakieś tam, powiedzmy, jak się gdzieś jeszcze coś wykluje w środku, na pewno to unicestwić. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę. PigeonPoland, trzymajcie się, cześć.